Wieś Stara Jakać, niedaleko Łomży i schrony z linii Mołotowa. Tam, gdzie widzimy jadący ciągnik, jest jeden schron. Tu, przy którym stoję, jest drugi. Tu widzimy trzeci schron. Tam jest czwarty schron i tam za ekspresówką jest piąty schron. Udam się do tego pierwszego schronu, przy którym jestem. Schron ten prawdopodobnie jest jednokomorowy i może wejdę od razu od strzelnicy. Zdecydowałem się jednak wejść normalnym wejściem. No tutaj nie ma tego wejścia z tej strony, jest druga strzelnica, czyli być może to nie jest schron jednokomorowy. Obszedłem schron dookoła i chyba tu jest wejście, ale ono jest zasypane, czy też po prostu zarosło. Także wrócę się z drugiej strony schronu i spróbuję wejść od czoła. Udało mi się wejść do środka. Jestem i będę chodził. I może pójdę od razu z prawej strony, czyli do drugiej strzelnicy. Widzimy, że ktoś próbował zamurować tę strzelnicę. Tu widzimy jeszcze starą blachę. Tu oczywiście jest woda, czyli być może poniżej jest jakiś poziom. Oczywiście jest studnia, ale studnia jest chyba zasypana. Tu widzimy jakiś wyłom, czyli prawdopodobnie ktoś próbował ten schron po wojnie oczywiście wysadzić. Prawdopodobnie robiło to wojsko polskie. Były to ćwiczenia saperskie. Tak, tutaj skierowałem się do wyjścia. O kurde, aha, tu jest, dobra, zdechły pies czy coś, dobra. Tu jest to wyjście. Okej. Można nieraz natknąć się na śmieci, tudzież padłe zwierzęta. Tu jest, tu próbowano wysadzić to pomieszczenie. Z drugiej strony tu widzimy strzelnicę broniącą wejścia do tego schronu. I jestem w kolejnym dużym już pomieszczeniu.
To duże pomieszczenie. Z tej strony przyszedłem tylko naokoło i zobaczymy tutaj. Tu jest jeszcze woda w tej studni. Wody nie ma, ale widać, że jest prawdopodobnie niższy jest poziom, ale nie widzę tutaj, może było to wyjście ewakuacyjne, ale nie widzę tutaj drabinki, także nie wiem. Schron jest czysty, a tym oto wejściem wchodziłem. Pójdę teraz do kolejnego schronu. Wyszedłem z tego schronu i tak się zastanawiam, czy pójść tutaj, czy też pójść tutaj. Tutaj może być większy problem, bo tam chyba nie ma drogi. Także pójdę tu. Słuchajcie, przejechałem właściwie tę drogę i chcąc tutaj dojść, o tu, i tak muszę iść albo po tej, po tym polu, albo przejdę po prostu sobie tutaj tą miedzą. I tak zrobię. Pójdę tędy i tak. Tu nie ma innego wyjścia. I jestem już na miedzy. Następnie udam się tu. I już jestem na miejscu. I tak jak tutaj widzimy, jest ten schron. Oczywiście widzimy tu pełno elementów pobudowlanych, eternit, gruz. Obejdę schron dookoła. Chciałem tylko pokazać, że tu po drugiej stronie ekspresówki jest także schron. Ale z tej strony tam nie dojadę. Tu widzimy drogę ekspresową do Łomży, a w tę stronę do Ostrowi Mazowieckiej. I nasz schron. Nie widzę tutaj z żadnej strony strzelnicy, także to musiało być... E, ta strzelnica jest prawdopodobnie zasypana, ale wejdę do środka i zobaczymy, jak to wygląda wewnątrz.
Powiem szczerze, trochę strach wchodzić, ale ja spróbuję tu wejść pomimo tych niedogodnień. No, jest nieciekawie. No ale chciałem, to jestem. Jest to schron jednokomorowy i on jest tak, to jest jakiś, nie wiem, schron do, do, do tego, aby żołnierze mogli się jedynie schować. Jakiś bierny schron. Tu widzimy ziemię. Tak, tu nie było strzelnicy. Być może to jest jakiś obserwacyjny schronik. Tutaj może był peryskop w tym miejscu. Okej, ale już coś wiemy. Nie pozostało mi nic innego, jak wydostać się stąd i udać się do kolejnego schronu. Jestem na zewnątrz i pójdę wzdłuż tego ogrodzenia. To jest raczej najprostsza droga do kolejnego schronu. Chociaż tak, ja widzę, że tutaj jest droga, ale jestem tak blisko, że i tak już pójdę piechotą. Z oddali możemy stwierdzić, że jest to duży schron i być może dwupoziomowy. Zaraz to się okaże. Prawdopodobnie cały ten schron obsypany jest ziemią. Także wrócę się te parę metrów i pójdę z drugiej strony. Tak, widzimy tutaj wejście. Strzelnicy jeszcze nie widziałem, ale wejdę teraz z tej strony. Ładny, duży schron. No i cóż, naprzód.
I udam się może od razu w prawą stronę. Pomieszczenie parę metrów na parę metrów. Podobnie jak w tamtym takt. To jest jedno wejście do tej komory. Tu jest jakiś przedsionek. Być może tu był peryskop. I kolejne pomieszczenie. Kolejny przedsionek. Aha. Tu jest strzelnica. Ktoś próbował ją zamurować. Widzimy cegły. I obok jest także pomieszczenie z zamurowaną strzelnicą. Napis mienie wojskowe, cyfra czterysta trzydzieści. I tu prawdopodobnie była studnia. Tak. To była studnia. I tu jest zamurowana strzelnica. No myślałem, że pomieszczenie, cały schron będzie ciekawszy. Ale to nic. I tak jest dobrze. I spróbuję jeszcze nagrać strzelnicę. No, wygląda to całkiem ładnie. A ja dziękuję za obejrzenie tego filmiku.